Witajcie moje kochane wodniki, Słońce, Ascendent, Księżyc. Na czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty dla Was. Styczeń zaczynacie w energii burzy i sztormu, drogie wodniki. Powiem Wam szczerze, że w czasie sztormu Wasze wewnętrzne wskazówki będą godne zaufania, bo Wy już czujecie przed Sylwestrem, moje drogie wodniki, że nadciąga jakiś sztorm. Być może wielu z wodników pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego czuje się jak w pułapce, jakby utknęli w jakiejś sytuacji, w jakimś związku, w jakimś miejscu mogą też, czy mogły też utknąć wodniki. Dla wielu z wodników czuję, że daliście przyzwolenie na to, żeby w tej chwili, w tym momencie ktoś gasił waszą indywidualność. Któż to jest? Czy to jest wasza rodzina? Czy to jest wasze dziecko? Czy to jest wasz rodzic? Czy to jest wasza przyjaciółka, przyjaciel, czy partner? Daliście komuś pozwolenie na to, żeby ktoś zgasił waszą indywidualność. Co wam to podpowiada? Moi drodzy, będzie bardzo dużo rzeczy pokazanych w styczniu. Czas dojrzeć, czas dojrzeć do pewnych decyzji, czas dojrzeć do pewnych sytuacji, do których Wy już dawno powinniście, moje kochane wodniki, dojrzeć. Żeby dostrzec więcej, żeby dojrzeć więcej, zapraszam Was na czytania prywatne. Spotkanie pół godziny, spotkanie sześćdziesiąt minut, spotkanie jeszcze w grudniu. Mam poszczególne, chyba trzy terminy mi zostały. Oraz w styczniu. Na styczeń mamy jeszcze ceny z grudnia, więc warto się zapisać. Całą ofertę wyślę Wam na maila, jeżeli macie takie życzenie, bo będzie potrzeba e, tego, żeby usłyszeć więcej, po prostu, żeby mieć większe wglądy, które Was poprowadzą, które poprowadzą Was, żebyście zmienili pewien bieg zdarzeń. Bo tutaj jest taka szansa, żeby ten bieg zdarzeń zmienić, moi drodzy, żeby z tej pułapki wyjść. Za chwilkę przejdziemy do kart wyroczni bogini. Moi kochani, coś wspaniałego, że wychodzi Wam uzdrowienie, więc macie uzdrowienie relacji, macie uzdrowienie, jeżeli chodzi o zdrowie. Wracacie być może po długiej rekonwalescencji do zdrowia niektóre wodniki. Dajcie znać, kochane wodniki, skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Ja ściskam Was z miasta Łodzi, ale też widzimy się bardzo często z wieloma z Was w Warszawie. Ja mam bardzo wiele wodników wokół siebie. Mój tato jest wodnikiem, moja przyjaciółka jest wodnikiem. Taka moja bratnia dusza, właśnie stąd z YouTube'a, Daguniu, ściskam Cię, kochanie, jest wodnikiem. Więc yy, słuchajcie, uzdrowienie. Wspaniale. Przekaz też, jak wzięłam te karty do ręki, co prawda ta bogini nam nie wyszła, ale wzięłam karty wyroczni bogini w dłonie. Zaczęłam prosić o znaki, przekazy. Ta bogini mi nie wyszła, ale wyszło mi słowo Demeter. Demeter to była grecka bogini płodności, bogini zbóż, bogini pól, bogini upraw, bogini roślin. E, więc Demeter. E, jaka legenda wiąże się z Demeter? Nie wiem, czy słyszeliście o jej córce Korze. Korę porwał Hades, bóg ciemności, bóg podziemi, a Kora była boginią wiosny. Więc może to przesłanie, kto zabrał Wam wiosnę, radość życia, sens życia. To, że cieszycie się każdym dniem. Ktoś Wam to zabrał, być może parę lat temu, być może parę tygodni temu, być może parę miesięcy, ale wiem, że silnie jest to przesłanie dla kogoś, moi kochani. Macie stan przejściowy i Wy to całkowicie zaakceptowaliście, ale w styczniu, drogie wodniki, życie ruszy do przodu. Wy wyjdziecie z bezruchu, ja czuję, bo w bardzo, u bardzo wielu z Was był bezruch. Teoretycznie coś się działo, pojawiały się e, sytuacje i ludzie, ale cały czas był ten stan przejściowy. Wy cały czas czuliście, że utknęliście w stanie przejściowym i że odczuwacie bezruch. pięćdziesiąt jeden. Być może wiek kogoś pięćdziesiąt jeden lat. I cóż, całkowita akceptacja, kochani, ale w styczniu trzeba będzie coś poświęcić. Czy wy, drogie wodniki, jesteście gotowi na prawdziwe poświęcenie? Zadajcie sobie to pytanie i co mielibyście poświęcić, żeby uzyskać wzbogacenie? Bo wodnik wzbogaca się w styczniu. Wspaniałe wiadomości. Gratuluję Wam, kochane wodniki. Ja mam ascendent w wodniku, mam Merkury w wodniku, więc Merkury jest to planeta komunikacji. Ascendent, czasami czytania rezonują lepiej niż ze, znaczy, ze znakiem słonecznym naszym, więc wiecie, co dla kogo, moi drodzy. Tutaj macie wzbogacenie się. Moje radosne poświęcenie i wytrwałość przynoszą rezultaty. Cudownie. Piękne przesłanie, prawda? Wzbogacenie, ale jakiemuś wodnikowi, jakiejś pani wodnik, to wzbogacenie zaproponuje mężczyzna. Mężczyzna zaproponuje jakieś finanse, jakąś pomoc finansową i tu jest cesarz. To nie jest król, paź, rycerz. To jest cesarz. On jest tylko jeden. Więc to może jeden, jedyny mężczyzna taki w życiu się trafić dla wodniczki. Właśnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego ja słyszę, tak. I tu przychodzą dobre wiadomości, dobre listy. Listy, wiadomości wymieniane drogą mailową, drogą pisemną.
Bo wcześniej panie wodnik zostały okradzione z energii. Zostały okradzione z czasu. Były okradane być może od dwóch lat. Mężczyźni bawili się, manipulowali. Być może jeden mężczyzna, być może to był wasz syn, być może to był wasz brat, być może to był ktoś z waszego otoczenia w pracy, ale ja czuję też romantycznie. Dla pani wodnik mężczyźni okradali cię z, przez dwa lata z energii i nic z tego nie miałaś. Księżyc, tajemnice, więc jeszcze teraz, jeżeli jesteś w jakiejś relacji i jesteś singielką, ale spotykasz się z kimś, są cały czas tajemnice. Cały czas są jakieś niedopowiedzenia, cały czas tu jest jakaś nie, niejasność, moi kochani. Tu coś jest niejasne, złapę łyczek wody. W takim pięknym, wiosennym kieliszku, moi kochani, z ważkami. Dostałam na prezent. Więc księżyc. Księżyc mówi o tajemnicach, ukrytych wglądach, w które jeszcze nie macie dojścia, dlatego zapraszam tym bardziej na czytanie prywatne, moi drodzy. Wsłuchajcie się w swoją intuicję. Wodnik ma intuicję. Wodnik to internet, intelekt, ludzie, wszechświat. Jestem bardzo ciekawa, jak wielu z wodników wierzy, że nie jesteśmy sami na tej planecie, że istnieją inne cywilizacje, na przykład kosmici. Ja jako ascendentalny wodnik, moją ulubioną transmisją, taką telewizyjną, byli starożytni kosmici. Dajcie znać, czy wy wierzycie. Jestem ogromnie ciekawa. Kochani, ale wy będziecie mieli jakieś znaki, przekazy, wskazówki, objawienia, dzięki którym możecie dosłownie wszystko. Możecie widzieć jaśniej. Księżyc też mówi o raku, więc jakiś rak dla wodników, Słońce, ascendent, Księżyc. Ja wiem, że jest to dla mnie silnie. Pojawia się rak. Ale też pojawia się sprawiedliwość karmiczna, jeżeli odmówiliście jakiejś osobie, mężczyźnie, gdzie wiedzieliście, że to jest zło wcielone. Dosłownie mówię, moi drodzy, bo mogliście, co niektórzy z Was mogli igrać z ogniem. Wiecie, nie każdy przekaz rezonuje z każdym, ale ktoś tutaj tańczył z ogniem, moi drodzy, wśród wodników, naprawdę. I nadchodzi sprawiedliwość. Jeżeli zachowaliście się sprawiedliwie, wszystko będzie ok. Jeżeli nie, Saturn w rybach i zmiana węzłów karmicznych, bo jedenastego stycznia przechodzimy z węzła północnego, z barana do ryb, więc ryby wejdą głęboko. I jeżeli sialiście dobre nasiona, zbierzecie piękne plony. I tutaj zbierzecie piękne plony już jedenastego stycznia. Cudownie, wspaniale. Wy będziecie tworzyli, wy będziecie kreowali. Tu są współprace dla wodnika pokazane.
Współpraca albo jakieś nowe pomysły biznesowe. Dobrze nasi- zasiane nasiona, wysiłki lub inwestycje, które w przyszłości przyniosą plony. Potrzeba cierpliwości, więc wodnik potrzebuje cierpliwości. Czas na odpoczynek i plany na przyszłość. I niepotrzebne zmartwienia. Odrzućcie, kochani. Wy przez te zmartwienia, drogie wodniki, czasami macie takie wrażenie niedostrzeżenia magicznej szansy. Tu jest dosłownie napisane niezadowolenie, nuda, przegapienie czegoś istotnego, rozpraszacze codzienności, telewizja, bodźce. Wodnik może być przebodźcowany zbyt wiele, zbyt wiele, moi kochani. Zatracenie się we własnym świecie. Kochane wodniki, obudźcie się. Obudźcie się, bo jeżeli się obudzicie zawodowo w styczniu, to macie wspaniałą dwójkę ognia. Ogień, pasja, współpraca, stawianie kolejnych kroków, odważne i ambitne wybory. To nadchodzi do Was. Ekspansja planów. Kochani, nie ustajecie w tym, że wy dążycie naprzód. Wy idziecie, wy planujecie, wy macie współpracę. Partnerstwo z osobami, które dzielą wasze pasje. Wspaniale! I macie równowagę energii, i macie odblokowanie karmy. Poprzez to, że jeżeli jesteście wodnikami singlami i długo szukaliście i przerobiliście lekcje, naprawdę odrobiliście lekcje, macie wspaniałe wglądy. I tu i teraz spotykacie osobę, kobietę, kobietę uduchowioną, kobietę, która być może zajmuje się właśnie jakimiś ziołami, taka szamanka. Co Wam to mówi słowo szamanka? Szaman, szamanka. Kobieta inna, kobieta intuicyjna, kobieta z darem. Uzdrowiciel, uzdrowicielka. Kobieta, która szanuje swoją wewnętrzną wiedzę. I tu i teraz spotykacie taką osobę. I taka osoba Wam pomaga. Wiecie w czym? Pomaga Wam w znalezieniu niesamowitej okazji, więc znowu to może być czytanie prywatne. Zachowajcie odwagę, zachowajcie optymizm. Teraz nadszedł czas na podjęcie działania. Róbcie to, czym się pasjonujecie. Znowu pasja. Czym Wy się pasjonujecie, kochane wodniki? Ja się pasjonuję muzyką, ja się pasjonuję kartami, ja się pasjonuję rozwojem. E, kocham czytać. Nie mam teraz czasu, ale słucham książek na aplikacji BookBeat. No cóż, tak jak było długo coś w zastoju, coś stało, coś nie ruszało. Tak jak się wodnikom odblokowuje w styczniu, to coś niesamowitego. Wszystkie klapki, które mieliście na oczach, tam gdzie nie mogliście podjąć decyzji, tam gdzie nie mogliście iść do przodu, ja słyszę, tam gdzie mieliście niemożność wypowiedzenia się, bądź nawet brak woli wypowiedzenia się. Co Wam to mówi, kochane wodniki? Wy nawet nie chcieliście tego widzieć, wy nawet nie chcieliście tego wiedzieć. Tu udawaliście, że problem nie istnieje. Kierujcie się głosem swojego serca. To jest przesłanie tej karty.
I nadciąga mężczyzna. Młody, skupiony, zdecydowany, ambitny, szybki, asekuracyjny. Ale tu też takie wydarzenia, które dzieją się bardzo szybko do nas, nadciągają, kochane wodniki. Słońce, ascendent, księżyc. Odpowiadając na wyzwania, kieruj się intelektem. A wodnik to intelekt, więc będziecie wiedzieli, że kierujecie się intelektem. Rybka kieruje się emocjami, uczuciami. Ja jestem słoneczną rybką, a wodnik to intelekt. Więc wodnik i ryby, intelekt oraz emocje. Pięknie, więc bądźcie skupieni, słuchajcie, i starannie rozważcie wszystkie możliwe opcje, bo jakichś opcji nie dostrzegacie, ale wy nagle strzał, szybko i wy wiecie. Mogą to być przejrzane dokumenty, jakieś tutaj, moi kochani, e, przejrzenie jakichś dokumentów, przejrzenie jakichś papierów, przejrzenie jakichś książek, gdzie coś nawet możecie w książce, ja słyszę, drogie wodniki, znaleźć. Pięknie. No cóż, moi drodzy, ekscytujące wyzwania intelektualne. Pięknie, wspaniale. A Wam się zaświeci światełko w tunelu. Wy macie młodszą osobę, która nawet coś podpowie. Gdzieś powie, wodnik będzie przechodził, usłyszy to i będzie miał niesamowity pomysł, będzie miał niesamowity wgląd, którego już długo być może potrzebował. To jest jakaś cenna informacja dla Was i Wy ją zdobywacie w styczniu. Piękny czas na miłość, piękny, bo albo wodniki mają cudowne zakochanie się i mają szansę się zakochać, albo jeżeli jesteście w stałych związkach, macie piękną miłość, macie czas powrotu miłości. Zakochanie się lub odnowienie romantycznego związku. Znowu ktoś wraca z przeszłości. Przebaczenie i koniec trudności. Wymiana darów i nie skreślajcie ludzi, których kochacie. Co Wam to mówi? Bo ktoś z Was się wycofuje. Ktoś może skreślać tych ludzi niepotrzebnie. Bo to są dobrzy ludzie, to są ludzie, którzy ofiarują kielich miłości. Miłość na dłoni. A Wy się oddalacie, a Wy chcecie być sami, chcecie, specjalnie gdzieś odjeżdżacie z jakiegoś miejsca. Jesteście umówieni na weekend, macie spędzić weekend, a Wy wyjeżdżacie nagle. Ktoś będzie zaskoczony, moje kochane wodniki. Czas spędzony na spokojnej medytacji i wymownym odosobnieniu. Promieniuj swoim światłem jako przykład dla innych. Poszukaj mentora lub stań się mentorem.
Odkryj siebie. Wodniki, jeżeli odkryją siebie, to i odkryją tą miłość. Bo jesteście zaproszeni na jakieś wydarzenie, wydarzenie taneczne, jakiś event, jakieś spotkanie, gdzieś, gdzie jest muzyka. Wodnik może być też zaproszony w podróż w styczniu i ruszacie w podróż, zwłaszcza słyszę kobiety. Pakuję swoją torebeczkę, walizeczkę i wyruszam. Zobaczcie, co jest za mną w tle. Jak nietypowo, prawda, kochane wodniki? A może w takie miejsce podczas pełni zostaniecie zaproszeni. Ale też obierzcie nowy kierunek, obieracie nowy kierunek. I to jest nowy kierunek zawodowy, moje kochane wodniki. Pozwólcie, aby wasza kreatywność szybowała. Róbcie to, co podsyca wasze plany. Róbcie to, co kochacie. Wiadomości o ekscytujących szansach, ekscytująca podróż, ekscytujące wydarzenie. Wspaniale, świętujecie, bawicie się, tańczycie. I macie co świętować, wy świętujecie. Tu jest spokój, tu jest zadowolenie w życiu osobistym. Podróż, piękna praca, a żeby tego było mało, posiadłości, pieniądze, luksus, samochody. To czeka wodniki w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Przypływ dostatku i mądrych rad, sprzyjającego losu, ekscytująca szansa kariery, lukratywny kontrakt, moi drodzy, znaczące nabytki, na przykład dom lub samochód. Gratulacje, kochane wodniki. Piękna energia obfitości. Zasługujecie na to. Zasługujemy na to. I latem, jeżeli otwieracie biznes, to słuchajcie, nawet nie wyobrażacie sobie, jak ten biznes wystrzeli Wam latem. Właśnie biznes założony w styczniu. Pierwszego stycznia ja otworzyłam Arbitrum, ja założyłam skrzynkę mailową. jedenastego jedenastego. Też piękna energia. Teraz będzie pierwszy pierwszy, pierwszy stycznia. Kochani, wykorzystajcie tą szansę, bo jest pewien wodnik, pani wodniczka, której przygląda się mężczyzna. Mężczyzna starszy, mężczyzna, który być może nie ma szans, żeby być z panią wodnik, ale was obserwuje, wspiera was. Niektórych nawet może wspierać finansowo. To może być też wspierający partner, rodzic też może być, przyjaciel, ale taki przyjaciel, który kiedyś był chyba romantyczną przygodą, bądź romantyczną relacją, romantycznym rozdziałem. Człowiek godny zaufania. To jest woda, on czuje. Starszy, czujący mężczyzna. Ukryte, lecz pełne dobrych chęci emocje. On nie powie, on nie pokaże, że, że jemu zależy. On wie, że wy go nie chcecie.
Ktoś, komu całkowicie możecie zaufać. Tu jest bezpieczna sytuacja. Rozmowy z terapeutą albo ktoś pełni rolę waszego terapeuty, przyjaciela, powierzyciela sekretów, a on coś do was tu czuje. I jest mądrym doradcą, dzięki niemu, dzięki niemu idziecie do przodu, dzięki niemu być może pomaga wam właśnie biznesowo. Jeżeli nie, to macie mądrą radę. Macie mądrego doradcę, moi kochani. To, to jest piękna wiadomość, to jest wspólnota ze społecznością duchową. Więc wy wstępujecie w jakieś wspólnoty duchowe. Tutaj się spotykamy w Arbitrum. To są nasze dusze, to jest przestrzeń naszych dusz. Więc ogromnie mi miło, że tu jesteście, że lajkujecie moje filmy, że doceniacie moją pracę. Kochani, poproście boskość o pomoc i zaufajcie odpowiedziom, które nadchodzą. Porównajcie stare metody z nowymi. Tutaj też jest to porównanie. Kochani, tu jest jak cesarz, tu jest wiedza, tu jest autorytet, ja bym powiedziała. Nawet taki, który uzdrawia. A jeżeli nie, wodniki po czytaniu prywatnym zawsze robi uzdrawianie. Uzdrawianie energii i oczyszczanie kart. I potem czujecie się wspaniale. Kryształ na uzdrawianie, na, na oczyszczanie w miesiącu styczniu dwadzieścia pięć dla Was to selenit. Silnie oczyszczający kryształ oraz ametyst, tym razem dla Was. Oczyszczanie wątroby, tutaj zwłaszcza oczyszczanie nerek i jelit, czakry gardła, oczyszczanie umysłu, szyszynki, czakry trzeciego oka i uzdrawianie. I kochani, związek pełen namiętności wraca z przeszłości do wodnika. Cóż, kochani, nie da się ukryć. Tu jest pełen pasji związek. Człowiek pewny siebie, młody, pewny siebie, charyzmatyczny mężczyzna, niespokojny. Ale tutaj też pokazane są wydarzenia, pod, pod, które muszą od nas, na nas wymagają nawet podjęcia natychmiastowej decyzji. Musicie podjąć decyzję. Wy nawet nie wiecie, jak to powiedzieć. Czy, czy tak, czy tak, czy tak. Tak jak ja nie mogłam wypowiedzieć. Nie. Decyzja musi być. Tu i teraz. Coś jest albo czarne, albo białe. To Wam powie pewna kobieta. Ale tutaj mamy też stabilizację. Tu jest mądre zarządzanie swoimi zasobami. Wy nie dacie sobie wejść na głowę, dlatego jest ta uzdrawiająca energia. Wy nie pozwolicie sobie zatruć przestrzeni i energii. Wodnik mądrze zarządza czasem, pieniędzmi, e, ludźmi. Skrajności czasami możecie też mieć w sposobie dawania i przyjmowania czasu lub emocji. Nie możecie za dużo dać, nie możecie za dużo przyjąć. Musi być równowaga, żeby była harmonia. Działania dobroczynne. Ktoś działa dobroczynnie, jakaś kobieta. Pięknie, bo to odblokuje Wam energię pieniądza, wzrostu.
Dlatego polecam zrobić nawet jakiś przelew, słuchajcie, idą teraz święta. Przelejcie na dzieciaczki, które potrzebują pieski. Zróbcie dobry uczynek, niech ta energia wróci. Niech wróci do Was wszystko, co dobre. Ostatni przekaz dla wodników na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Wybaczenie. Kto komu powinien wybaczyć, kochani? Wpiszcie słowo anioł, jeżeli chcecie w zakładce społeczność zobaczyć tą kartę. Ktoś komuś powinien wybaczyć i pozytywnie myśleć. Dobroć. Dobroć, pozytywne myślenie i wybaczenie. Z takim przesłaniem Was zostawiam. Ściskam Was, kochane wodniki. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach.